Tak, a tutaj takie pudełka mam, w ogóle witam. Takie fajne pudełka mam na akcesoria do serwera, do tego najnowszego serwera. O, do tego. O, sobie trochę tutaj przyblokowałem otwarcie. Um, natomiast bo do serwerów są takie po prostu te akcesoria mega wyjątkowe i mega drogie. I tak pomyślałem sobie, że akcesoria do tych nowych serwerów, do tego nowego serwera będę trzymał w wyjątkowych pudełkach. No i w takim pudełku będę trzymał po prostu akcesoria takie wyjątkowe. No, no dobra, to na razie, heja.